Stowarzyszenie Kocie Gniezno przeprowadzi się do nowego lokalu. To efekt porozumienia podpisanego z Urzędem Miejskim w Gnieźnie.
Z dniem 1 listopada dokładnie zawarta zostanie umowa najmu lokalu. Ten lokal mieści się w Starym Ratuszu. Lokal ma prawie 100 metrów kwadratowych i ten lokal będzie przekazany w najem Stowarzyszeniu Kocie Gniezno. Kocie Gniezno będzie ten lokal użytkować jako swoją siedzibę, jako miejsce, w którym będzie mogło dalej robić to, co robi, czyli zajmować się kotami wolno żyjącymi w naszym mieście. Ustawa o ochronie zwierząt mówi o tym, że zwierzę jest istotą czującą i wszyscy my jesteśmy mu winni opiekę i Kocie Gniezno właśnie to robi, dlatego nie wyobrażam sobie, żebyśmy jako miasto nie wsparli tego stowarzyszenia. Kocie Gniezno będzie ten lokal mogło zająć już teraz, a umowa najmu jest od listopada, dlatego że do października mamy trwałość projektu na tym obiekcie i tylko i wyłącznie z tego wynika ta data ostateczna zawarcia umowy.
Do tej pory zajmowaliśmy lokal na skutek umowy użyczenia, jednak zmienił się status prawny tego lokalu i ta umowa po prostu wygasła. I dlatego mieliśmy do wyboru, czy płacić horrendalne stawki za komercyjny wynajem, czy jednak te pieniądze przeznaczyć na pomoc zwierzętom, co wiąże się oczywiście dla nas z niekomfortem przeprowadzki, tą całą akcją tutaj, którą musieliśmy zorganizować i prosić miasto, żeby pomogło nam znaleźć taki lokal z zasobów miasta, który oczywiście ma stawki za wynajem czynszu zupełnie inne niż komercyjne, dlatego tutaj postanowiliśmy, że jednak należy ten wysiłek podjąć i zmienić tą siedzibę po to, żeby większość tych pieniędzy, które płacilibyśmy za komercyjny wynajem, przeznaczyć jednak na ratowanie zwierząt i na kastrację. Tego lokalu szukaliśmy już bardzo dawno, szukaliśmy go tak naprawdę od 2 lat, bo to wyprowadzka jakby zbliżała się do nas wielkimi krokami. I szukaliśmy takiego lokalu przez 2 lata, co nie jest łatwe. No, nasze miasto jest nie za dużym miastem i miasto Gniezno lokalami, którymi dysponowało, jednak nie spełniały one naszych wymagań, wymogów, to takie brzydkie słowo, ale przede wszystkim bezpieczeństwa dla kotów i dla wolontariuszy. Ale taki lokal właśnie się znalazł i miasto nam zaproponowało i tak, spełnia on nasze wymogi, jednakże będziemy musieli go jeszcze troszkę dostosować po to, żeby zachować bezpieczeństwo dla kotów, które tam będą przebywały po zabiegach, tak jak zresztą do tej pory w naszym obecnym lokalu. Jednakże musimy go podzielić troszeczkę na pomieszczenia po to, żeby jednak zdrowe koty nie mieszały się z chorymi, co do tej pory udawało nam się utrzymać, żeby ten reżim sanitarny był cały czas utrzymywany.
Stowarzyszenie Kocie Gniezno zajmuje się kastracją bezdomnych kotów.
Korzystamy w dużej mierze ze środków z budżetu obywatelskiego i za te środki kastrujemy koty na terenie miasta, ale również kastrujemy koty na terenie gmin ościennych, ponieważ gminy też sobie z tym problemem nie radzą i my staramy się też im pomóc. I wówczas spożytkujemy na to własne środki stowarzyszenia. Mamy zaprzyjaźnionych karmicieli, którzy dokarmiają też z własnych środków. Nie jesteśmy w stanie jakby zaopatrzyć wszystkich na tą skalę, na jaką jest taka potrzeba. Miasto też ma środki na dokarmianie kotów i my też pośredniczymy w jakby dystrybucji części tej karmy, bo też znamy te osoby, wiemy, jakie mają liczebne stada i jakby ta współpraca też się tutaj układa na tym polu właśnie dokarmiania również.
Działalność stowarzyszenia opiera się na pracy wolontariuszy, dlatego każda para rąk do pomocy jest mile widziana.
Przeprowadzka to jak gigantyczne przedsięwzięcie, jak każdy, kto się przeprowadzał, na pewno o tym wie. I tak jak nie mogę się doczekać tej przeprowadzki, tak jestem nią przerażona, ale jakoś to pójdzie. Mamy osoby, które nas wspierają. Dzisiaj już, kiedy podpisane zostało porozumienie, kiedy odbierzemy klucz do nowego lokalu, będziemy nawoływać po prostu. Można nam pomóc z transportem, z osobami do przenoszenia. Będziemy potrzebowali też materiałów budowlanych, takich lekkich, żeby można było dostosować właśnie pomieszczenie.
Tylko w tym roku udało się wolontariuszom doprowadzić do kastracji 90 kotów.